Hejka! Mam nadzieję, że nikt z Was teraz nie jest głodny, bo dzisiaj będzie mega smaczne wyzwanie i będziemy mówić dużo o jedzeniu.
To ja już wiem. Pewnie chcesz powiedzieć o nowej ofercie w McDonald's.
Zwariowałeś? Okej. Polskie nastolatki jedzą fast foody. McDonald's jest popularny, ale kto nie kocha domowych obiadów?
To fakt. Nawet jak po szkole idziemy z kumplami do Maka, to zawsze wracamy do domu na ciepły obiad.
No właśnie. Wiem, że polskie jedzenie uwielbiają wszyscy obcokrajowcy, którzy do nas przyjeżdżają.
I wcale się nie dziwię. Zupa naszej mamy, pierogi babci ze skwarkami. Mniam, mniam.
Kuba, przestań już, bo robię się głodna. A musimy zrealizować dziś razem z naszymi widzami kolejne wyzwanie, które ma tytuł Polska kuchnia. Posłuchajcie, zadzwonił do nas Michał.
Cześć! Dzisiejsze wyzwanie jest jak palce lizać. Mm. Francuskie potrawy są ok, ale polskie są o niebo lepsze. Co wy na to? Tym razem proszę Was o pomoc w opisywaniu polskich potraw po polsku.
Rano jemy śniadanie. Pijemy herbatę, kawę lub kakao. Śniadanie. Kanapki, jajecznica, jajko na twardo lub miękko, płatki z mlekiem, owsianka, tosty. Do szkoły lub pracy bierzemy drugie śniadanie lub niektórzy lunch. Kanapki, owoce, jogurt, sałatka. W szkole pijemy zazwyczaj wodę mineralną lub sok.
Po południu, czyli między trzynastą a szesnastą, jemy obiad. Tradycyjny polski obiad ma dwa dania. Pierwsze danie to jakaś zupa, na przykład rosół, barszcz czerwony z uszkami, żurek z jajkiem i kiełbasą, zupa ogórkowa lub zupa pomidorowa. Drugie danie to często zestaw. Ziemniaki, ryż, kasza, dodatkowo mięso bądź ryba i warzywa, gotowane lub surówka.
Na drugie danie mogą też być oczywiście pierogi czy bigos z ziemniakami lub chlebem, gołąbki z sosem pomidorowym lub grzybowym, ale też spaghetti. To oczywiście nie jest polska potrawa, ale Polacy często ją jedzą, bo jest smaczna i szybko można ją zrobić. Do drugiego dania pijemy kompot z różnych owoców lub wodę.
Wieczorem jemy kolację. Ten posiłek jest najmniej tradycyjny, bo niektórzy jedzą kanapki, niektórzy sałatki, a niektórzy coś na ciepło, coś podobnego do drugiego dania, tylko mniej.
A jakie są Wasze pierwsze skojarzenia z polską kuchnią i jakie posiłki zwykle jecie?
Teraz posłuchajcie o naszym stylu jedzenia na co dzień. Opowiemy z Zuzią, jakie posiłki jemy zazwyczaj w ciągu dnia. Rano jest oczywiście śniadanie. Co my jemy na śniadanie? Ja lubię kanapki i herbatę. Zuzia woli owsiankę albo płatki z mlekiem. Jeśli coś pije, to tylko wodę mineralną. W niedzielę rodzice zwykle robią jajecznicę. Koniecznie na szczypiorku. Nie dodajemy żadnej szynki ani bekonu, jak na przykład Anglicy, bo to za tłuste dla nas. Do jajecznicy lubimy krojone pomidory, a w zimie kiszone ogórki.
Do szkoły bierzemy kanapki. Ja jedną lub dwie, a Kuba trzy lub cztery. I jakiś owoc. I to jest nasze drugie śniadanie. Nieważne, o której godzinie zdążymy je zjeść. To i tak jest drugie śniadanie.
Wracamy do domu na obiad. Zwykle jemy go około szesnastej. Mama stara się, aby były dwa dania, czyli zupa i drugie danie. Do tego kompot. Kiedy byliśmy młodsi, był jeszcze deser, ciasto lub lody.
Około dwudziestej lub dwudziestej pierwszej jemy kolację. Zazwyczaj też kanapki, niestety. Ale je najłatwiej przygotować, a my zwykle mamy z Kubą dużo do zrobienia wieczorem albo wracamy bardzo zmęczeni po naszych zajęciach sportowych. Czasem robimy z Kubą jakąś sałatkę, żeby zjeść coś innego. Kuba bardzo lubi polską jarzynową z majonezem, a ja wolę sałatki bardziej południowoeuropejskie, na przykład grecką z serem feta, pomidorami i czarnymi oliwkami, czy inną na bazie młodych liści z oliwą i świeżymi warzywami. A, i koniecznie do tego pestki słonecznika lub dyni.
Wiemy, że powinniśmy się zdrowo odżywiać, bo jeszcze się rozwijamy. Nasz mózg też dużo pracuje. No i każdy z nas uprawia jakiś sport.
No właśnie. Są dni, kiedy mało jesteśmy w domu i nie ma czasu, żeby regularnie robić zdrowe posiłki. Ale nasza mama robi wszystko, aby przynajmniej obiad był dwudaniowy i z polskiej kuchni.
Kiedy mamy czas, to też chętnie pomagamy. Ja już umiem zrobić rosół.
Nawet jest dobry.
A jeszcze wam powiem, że są takie smakołyki polskie, które ja uwielbiam i czasem jem ich za dużo. I na śniadanie, i na drugie śniadanie, i na obiad, i na kolację. Posłuchajcie. Krówki ciągutki, super cukierki. Ptasie mleczko, najlepiej śmietankowe. Pierniki, oczywiście najsmaczniejsze są te z Torunia. Słodkie rogale i naprawdę, naprawdę super smaczne są te świętomarcińskie z Poznania. I moje ulubione faworki najlepiej smakują w tłusty czwartek. O, już się zrobiłem głodny. Na razie, pa!
Uwaga! Zaczynamy nasz teleturniej. Co oni zwykle jedzą i piją na śniadanie? Smaczny teleturniej. Gotowi? Zaczynajmy! Zdanie pierwsze dla Miłosza.
Oni zwykle jedzą tosty i piją sok pomarańczowy.
Pysznie. Zdanie drugie dla Kai.
Franek zwykle je parówki z keczupem i pije herbatę owocową.
Zdanie trzecie. Adam.
Ta rodzina zwykle je owsiankę i pije sok jabłkowy.
Zdrowo. Zdanie czwarte. Emilia.
My zwykle jemy twarożek wiejski i pijemy kawę.
Super. Zdanie piąte. Miłosz.
Nasz tata zwykle je jajecznicę ze szczypiorkiem i pije czarną herbatę z cytryną.
Zdanie szóste. Kaja.
Nasza ciocia zwykle je płatki z owocami i pije espresso z mlekiem.
Zdanie siódme. Adam.
Martyna zwykle je drożdżówkę z serem i pije wodę mineralną.
Zdanie ósme. Emilka.
To dziecko zwykle je tylko banana i pije kakao.
Super. Smaczny ten teleturniej. Ja zgłodniałam. A wy? Do zobaczenia i dziękuję Wam bardzo.
Witajcie, witajcie! Przed nami gra A ty co zazwyczaj jesz i pijesz na śniadanie? Czasowniki jeść i pić trzeba trochę poćwiczyć, bo są one na co dzień bardzo ważne, a dla niektórych z Was mają trochę dziwną odmianę. Zobaczcie przez chwilę. Zaczynamy! Kto w waszej rodzinie często jesz, je, jeść lody?
Kto w waszej rodzinie często je lody?
Dobrze! Oni zawsze jemy, jecie, jedzą niedzielny obiad w restauracji.
Oni zawsze jedzą niedzielny obiad w restauracji.
Brawo! Czy ty codziennie pijesz, pije, piją kawę do śniadania?
Czy ty codziennie pijesz kawę do śniadania?
Ekstra! Jeśli jest zimno, wy zazwyczaj piją, pijemy, pijecie przed snem ciepłe mleko.
Jeśli jest zimno, wy zazwyczaj pijecie ciepłe mleko przed snem.
Brawo! Runda druga. Jeśli nie jestem bardzo głodny, jem, jemy, jesz tylko drugie danie.
Jeśli nie jestem bardzo głodny, jem tylko drugie danie.
Ekstra! Dlaczego one nie je, jedzą, jecie tego deseru?
Dlaczego one nie jedzą tego deseru?
Brawo! Po południu my już nie pije, piją, pijemy mocnej herbaty.
Po południu my już nie pijemy mocnej herbaty.
Super! Michał najczęściej pije, piję, pijesz sok jabłkowy.
Michał najczęściej pije sok jabłkowy.
Brawo! Dzięki wielkie! Cześć!
Jestem już taka głodna po tym wyzwaniu, że musimy się z wami szybko pożegnać. Idę lepić pierogi.
O, jak miło. Mam nadzieję, że ulepisz dla mnie kilka sztuk.
Jeśli mi pomożesz, to tak. Idź do sklepu po biały ser, bo nie ma w domu, żeby zrobić farsz do ruskich.
Już lecę. Siema!
A ja idę zrobić ciasto. Pa!
Nagrajcie filmik o polskiej potrawie, która jest najbardziej lubiana w waszym domu.
Możecie pokazać, jak ją przygotowujecie.
Jesteśmy ciekawi, kto pomaga u was w polskim gotowaniu. Na razie!
Pa!